Błąd logiczny to według Wikipedii niewłaściwa metoda rozumowania. Pod tym dość enigmatycznym stwierdzeniem kryje się wiele zjawisk skupiających się dookoła jednego tematu, jakim jest nieprawidłowa argumentacja. Zacznijmy od podstawowego podziału błędów logicznych. Podziałów na sofizmaty i paralogizmy. Sofizmaty są popełniane celowo w celu manipulacji kimś. Natomiast paralogizmy są popełniane nieświadomie bądź niecelowo.
Zarówno sofizmaty, jak i paralogizmy przyczyniają się do szerzenia dezinformacji. Wielu ludzi wprowadza innych w błąd, nie mając złych intencji, a winę za to ponoszą właśnie błędy logiczne.
Franek, jesteś półtora roku młodszy ode mnie. Co ty tam możesz wiedzieć o wielu ludziach?
To, co zrobił Tobiasz, jest wspaniałym przykładem argumentu ad personam.
Sam jesteś ad personam.
Argument ad personam polega na przywoływaniu wad, niedociągnięć lub innych cech przeciwnika, faktycznych bądź też zmyślonych, zamiast odwoływania się do realnego tematu dyskusji. Jest to wyjątkowo nieuczciwy chwyt, ponieważ atakuje i oczernia prywatne życie rozmówcy lub nawet podkreśla cechy takie jak wiek, na które nikt przecież nie ma wpływu.
Hello there.
Czy ja słyszałem słowo nikt?
Niestety, często nie zauważamy niesprawiedliwości i nieuczciwości argumentu ad personam, dlatego powinniśmy zawsze zwracać uwagę na błędy tego typu i pamiętać, że my też możemy je popełniać nieświadomie.
Wracając. Trzeba bardzo uważać na takie słowa jak nikt, którego użył Franek, zawsze, wszędzie, nigdy. I słowa tego rodzaju. Mogą one prowadzić do generalizacji, chociaż Franek w tym wypadku nie popełnił błędu, ponieważ rzeczywiście nie mamy wpływu na swój wiek. Przykładem takiego błędu może być utożsamienie zachowania jednostki z zachowaniem całej grupy, do której ta jednostka należy. Wyobraźmy sobie taką sytuację.
Słuchaj, właśnie dlatego nienawidzę dzieci. Wszystkie są głośne.
Ale przecież nie wszystkie dzieci są głośne. To, co właśnie zademonstrowałeś, to przykład generalizacji.
W niektórych sytuacjach podobnie może wyglądać cherry picking, choć on praktycznie zawsze jest sofizmatem. To znaczy jest używany celowo, aby wprowadzić kogoś w błąd.
Cherry picking polega na wybraniu próbki danych, która popiera naszą tezę. Jak to się mówi, jeśli fakty są przeciwko nam, to tym gorzej dla faktów. Na tym gifie dotyczącym globalnego ocieplenia widać wykres przedstawiający zmianę globalnej średniej temperatury od czasu. Najpierw przedstawiony jest mały wycinek wykresu, sugerujący spowolnienie wzrostu temperatury. Po spojrzeniu na szerszą próbkę danych widać jednak, że trend wygląda zupełnie inaczej. Tempo wzrostu wciąż przyspiesza. Jak już wspomniałem, cherry picking jest używany do manipulacji, ale mówimy o nim, ponieważ my sami możemy wprowadzać się w błąd, szukając dowodów z góry popierających nasze przekonania.
Innym błędem logicznym, często wykorzystywanym w dyskusji o zmianach klimatu, jest ignoratio elenchi. Polega on na argumentowaniu za czymś innym niż właściwy temat dyskusji. Dla przykładu, wyobraźmy sobie dwóch ludzi dyskutujących o tym, czy trzeba, czy też nie trzeba zastąpić elektrowni cieplnych elektrowniami OZE. Osoba będąca przeciw może w tym przypadku użyć ignoratio elenchi, dowodząc, że nie trzeba zmniejszać emisji gazów cieplarnianych, wskazując na wady źródeł energii nieopartych na paliwie kopalnym. Podobnym błędem może być tak zwany red herring lub, po naszemu, fałszywy trop. Polega on na wciśnięciu do dyskusji tematu innego niż ten, o którym chcieliśmy dyskutować w celu odciągnięcia uwagi rozmówcy.
Kolejnym typem błędu logicznego jest argumentum ad populum, czyli odwołanie się do opinii większości. Nie jest to poprawny sposób argumentacji, ponieważ szok i niedowierzanie, większość nie zawsze ma rację. Pierwszym przykładem, jaki przyszedł mi do głowy, jest to, że jeszcze niecałe 100 lat temu opinia publiczna na świecie była przekonana, że palenie jest czymś dobrym dla zdrowia. Błąd formalny jest jednym z najczęściej spotykanych błędów argumentacji. Występuje on, gdy nasz wniosek w żadnym stopniu nie wynika z przytoczonych danych oraz faktów, co zazwyczaj wynika z niepoprawnej tych faktów analizy. Rodzajem takiego błędu może być tak zwane post hoc ergo propter hoc. Z łaciny po tym, więc wskutek tego. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Zjedliśmy obiad i niedługo później rozbolała nas głowa. W tym wypadku przykładem błędu post hoc ergo propter hoc może być założenie, że to obiad był powodem naszego bólu głowy. Gdy tak naprawdę mogło być to cokolwiek. Na przykład to, że akurat poprzedniego dnia spaliśmy tylko 3 godziny. Jest to też błąd formalny, który bardzo łatwo popełnić. Ponieważ na pierwszy rzut oka wniosek, że to właśnie obiad spowodował nasz ból głowy, ma sens.
Jednak gdy przeanalizujemy temat głębiej, zauważymy, że nie ma żadnych podstaw, aby myśleć, że to akurat obiad był powodem naszego bólu głowy. Manipulacja, jak i dezinformacja to dla nas bardzo ważne tematy, jak i dla wszystkich ludzi w internecie. Dlatego zaraz będziemy nagrywać z Frankiem podcast z tym związany. Wy będziecie mogli go już zobaczyć na naszym kanale YouTube, jak i na kanale Spotify za tydzień. Zapraszam też na inne kanały, gdzie nas znajdziecie pod taką samą nazwą. Na Instagramie, TikToku, zobaczymy jeszcze być może Facebooku. Dlatego dziękuję za uwagę. Mówił Tobiasz.
I Franek!